Witam wszystkich. No, chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć historię praktycznie 2 lat z autofagią. No, jedno, co mogę powiedzieć dzisiaj na pewno, to co udowodniłem, że proces odnowy na poziomie komórkowym istnieje. 2 lata temu mówili mi, że to jest nierealne, niemożliwe, że po prostu zostanę w tych górach, same kości zostaną ze mnie, a po 2 latach po prostu osiągam wytrzymałość najbardziej wytrzymałych ludzi gór świata i dzisiaj jestem na etapie średnio szybkich ludzi gór świata. Myślę, że niedługo dogonię tą całą czołówkę młodych. Po twardzielu świętokrzyskim wiem, że wszystko jest możliwe, że jestem w stanie chodzić pomiędzy 5 km a 6 km na godzinę i zamierzam trochę podbiegać, bo zamarzyło mi się wystartowanie w Ultrakotinie, czyli na dystansie 180 km. Zostały mi jeszcze do regeneracji barki, została mi szyja, ale organizm w środku, można powiedzieć, się zresetował praktycznie do poziomu, którego dzisiaj sam już nie rozumiem, bo nawet idąc 95 km w górach na Świętokrzyskim, no nie miałem nawet zakwasów, nie byłem zmęczony, mimo że całą noc szedłem, wróciłem do domu, zrobiłem 200 km praktycznie bez oznak jakiegoś wykończenia. Jest to po prostu dzisiaj jest normalny kosmos. W mojej teorii, to nie jest tylko teoria droga autofagii, połączyłem kilka teorii naukowych w jedno, chcąc chyba jako pierwszy na świecie sprawdzić je łącznie. Więc pamiętajcie o tym, że biologicznie możecie cofnąć się o 20, 30, 40 lat wstecz. Myślę, że dzisiaj, gdybym nie ograniczenia ze względu na zniszczone barki, obniżone i szyję, to dzisiaj bym się ścigał, biegałbym z tymi najlepszymi w górach, bo jeżeli teraz już jestem zaraz za nimi, to gdyby, będąc zdrowy, po tej odnowie byłbym po prostu, myślę, w ścisłej czołówce, ale mam nadzieję, że i tak, mimo tej choroby, dołączę do nich. No, chcę Wam powiedzieć to, co było pytanie z autofagiem jest tak, że przyjąłem te 20 godzin w poście, że ona się dopiero zaczyna. 36 przyjąłem jako cykliczny etap, w którym mózg koduje to z czasem. No, może być tak, że 36 godzin z czasem może być za mało, bo organizm po miesiącach się nauczy, on to adoptuje i on potrzebuje mniej, dużo mniej kalorii do życia, funkcjonuje zupełnie inaczej, funkcjonuje świetnie na połowie tego, co normalnie byśmy zjedli. Druga rzecz jest, autofagię wywołuje proces, można powiedzieć, intensywnego wysiłku, tak jak w górach. Nawet jeżeli spożywamy kalorie, bo teoretycznie autofagia to jest proces, który powinien być trochę inaczej nazwany. To jest samozjadanie, ale w sytuacji, kiedy tworzymy bilans energetyczny minusowy.
Bo musicie pamiętać, predyspozycje danego organizmu są zupełnie inne. Musimy zaadoptować się, musimy przejść do etapu, w którym mózg przejmuje pełną kontrolę nad tym, co jemy, jak ćwiczymy i do czego dążymy. Najlepiej zaczynając trzeba ustawić sobie cel, poprzeczkę tak wysoko, że na początku myślimy, że tam nigdy nie doskoczymy, że to jest niemożliwe. Kiedyś przerażało mnie dystans 50 km w górach, myślałem, jak to ci ludzie to robią. Dzisiaj 200 km nie robi na mnie żadnego wrażenia, bo jestem w stanie to przejść bez problemu w jednym ciągu. Jeżeli w tym roku załapię się na kotlinę, która ma tylko dla mnie 143 km, to obiecuję Wam, że zejdę w granicach 35 godzin, bo gdybym dzisiaj miał robić tą, co była rok temu, 163 km, w tamtym roku miałem 52 godziny, dzisiaj bym miał 40 godzin. Jestem po prostu zupełnie na innym etapie. Sami widzicie, że nie jestem jakimś Herkulesem, że jestem, można powiedzieć, osobą, mam 54 lata, 24 lata choruję. Widzicie, że w tym przypadku, że to wszystko jest możliwe. Ja wam przekazuję coś, co się autentycznie dzieje. Nie z punktu jakiegoś, że ktoś się próbował, że ktoś się odchudza. Widzicie historię, można powiedzieć, człowieka, który miał teoretycznie nie chodzić, o górach miał zapomnieć, a o takich dystansach to nawet już bym 2 lata temu to nawet nie marzyłem, nawet nie wiedziałem, co to są wyrypy górskie, bo było to praktycznie nieosiągalne dla mnie. Dzisiaj zastanawiam się, która impreza jest nieosiągalna dla mnie, bo miałem jeden problem z limitem czasu. Od ponad miesiąca ta bariera już po prostu nie istnieje, bo jestem w każdej stanie, w każdej imprezie dla chodzących z krótkimi limitami się wyrobić. Mam nadzieję, że wrócę jeszcze na zlimitowaną żyletę na te 20 godzin, ale dzisiaj myślę, że to będę oscylował wokół 15 godzin, bo w ostatnim miesiącu przyspieszyłem po prostu kosmicznie. To sam tego nie rozumiem, a z menu wykluczyłem tylko pierwszą rzecz, no nie jem do tej pory mięsa, i drugą rzecz, którą myślałem, że jest nie do pokonania u mnie, to jest kawa. Bo byłem uzależniony od kawy, piłem ją całe 30 czy więcej lat i jeszcze miesiąc temu ponad w niedzielę wypiłem 6 kaw, w poniedziałek mój umysł odmówił picia kawy, nawet po twardzielu świętokrzyskim nie chciał, więc tu widzicie też, jak można regenerować organizm. I to, co najważniejsze, od 2 lat nie przyjmuję żadnych leków, żadnych suplementów. Wszystkie suplementy odrzuciłem, żeby zachować jedną rzecz, żeby sprawdzić, czy naturalny proces, który istnieje w każdym organizmie, proces autofagocytozy, połączony z odpowiednim odżywianiem, wystarczy do tego, żeby organizm sam dokonał resetu. Pełny reset niestety, co Was muszę zmartwić, jeżeli go chcecie dokonać, a macie lat 50, 60, czy chorujecie, musicie spalić wszystko, co jest możliwe do spalenia. Najgorsze jest ten, żeby spalić tłuszcz trzewny, to trzeba spalić się również na twarzy, bo organizm podmieni, on zamieni, on to wypali, zje, później to po prostu buduje, to budowanie trwa dużo dłużej niż spalanie, ale to jest wszystko możliwe. No, Zobaczymy, jak będzie niedługo. No, są jeszcze te imprezy górskie, tylko no, są imprezy, które nie są wyzwaniem, bo 80 km czy 100 km nie jest już żadne wyzwanie. No, spróbuję wystartować w tej imprezie dla biegających w październiku. Może do października zdążę się przygotować, żeby na każdym przedziale czasowym się zmieścić. Tam niestety będę musiał podbiegać. Jeżeli mi się uda biegać, nie będę w tym palił mięśni, no to jest impreza, którą wtedy można powiedzieć jestem w stanie zrobić. A docelowo dla chodzenia w tym roku, jak znajdę chętnego, chcę zrobić pętlę Delop Bielsko-Bielsko 226 km w jednym ciągu w czasie nie dłuższym niż 60 godzin. Bez spania, cały czas w górach, jedynie lekkie przerwy. No to w moim zasięgu to jest, tylko czekam na chętnego, który się podejmie. Niestety tu trzeba będzie przełamać kryzysy, choć myślę, że w obecnym stanie, jeżeli będzie postęp tak gwałtowny, no to nie będzie żadnego problemu. Więc pozdrawiam Wam wszystkich i życzę wytrwałości, bo jak widzicie, droga do sukcesu jest kręta, wyboista, ale jest możliwa.